Hej, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałam pokazać, e, może nie haul zakupowy, ale takie produkty, które szczególnie polecam e, z jakichś sklepów. Dziś akurat będzie sklep e, Aldi. E, będą to różne produkty typu e, spożywcze, higieniczne, czy takie właśnie, które pojawiają się regularnie z gazetek. E, zacznę może dzisiaj od mrożonek. Tutaj mam akurat e, ten czosnek i zioła włoskie. To kosztuje osiemdziesiąt pięć eurocentów. Można znaleźć jeszcze koper i pietruszkę. To jest dobra opcja, jeżeli nie mamy świeżych na przykład ziół, a potrzebujemy coś przyrządzić, więc to się sprawdza na szybko. Dobra jakość. Tam jeszcze jest taka cebulka też również skrojona w opakowaniu. Również jest właśnie, jak już wspomniałam, koper, więc tam jest dużo rodzajów z, z tych właśnie ziół. Także to polecam. To właśnie najczęściej kupuję w Aldi. Dalej mam warzywa, to są akurat warzywa na patelnię typu śródziemnomorskiego. Cena to jest około dwa i pół euro, tu mamy sześćset gram. To również polecam. Tutaj mamy bardzo ładne warzywa w środku, takie dosyć duże. I tutaj są różne, również różne rodzaje. To jest akurat śródziemnomorska, jest jeszcze wersja letnia, zimowa, francuska, chińska. Także duży, duży wybór tych warzyw. To można użyć do, właśnie do obiadu jako zapiec albo usmażyć. Tu również polecam brokuły. Tu są akurat również produkt bio. Również są różne rodzaje. Jest kalafior, fasolka szparagowa, groszek. Ogromny wybór tych warzyw. One są również dobrej jakości, duże warzywa. Także to polecam. Następnie tutaj mam takie, to są akurat takie polecam, to się w ogóle pojawia regularnie w Aldim, w gazetce. To zawsze można sobie przyjrzeć wcześniej właśnie jak gazetki przychodzą. To się pojawia tak około kilku tygodni, myślę. Pochłaniacze wilgoci. Można tutaj kupić, są różne rodzaje. Tu jest akurat, są pochłaniacze do małych pomieszczeń na trzydzieści pięć metrów sześciennych. Są jeszcze takie duże. Tu mamy trzy sztuki pakowane, natomiast te większe są pakowane po dwie. To kosztuje pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli jeszcze jest opcja, by zakupić sam pochłaniacz plus właśnie te wkłady, wtedy jest w zestawie też za tą pięć dziewięćdziesiąt dziewięć ten pochłaniacz plus jeden wkład albo dwa małe. Ja kupuję już teraz tylko te wkłady, ponieważ sam wkład już posiadam i to jest niedrogie, to fajnie funkcjonuje, zbiera naprawdę tą wodę, więc to serdecznie polecam. Również serdecznie polecam z Aldiego kwiaty. Tu mam akurat taką ładną monsterę.
E, Monst-, e, tam w Aldi można kupić przeróżne kwiaty. To jest akurat, e, była cena sześć dziewięćdziesiąt dziewięć z doniczką. Były różne, e, różne rodzaje kwiatów. Ja się tak na wszystkich nazwach nie znam, ale akurat ten jest bardzo ładny. Mam kilka, e, mam kilka, e, właśnie kwiatów z Aldiego. E, są różne opcje, chodzi o kwiaty z Aldiego. E, są takie większe bez doniczek, e, są mniejsze z doniczkami, przeróżne i one się bardzo dobrze, e, mm, sprawują, te kwiaty. One, e, ładnie rosną, e, także to mogę również polecić, bo mi się wydaje, że cena sześć pięćdziesiąt dziewięć z doniczką to jest naprawdę niedużo, bo sama doniczka poszt-, potrafi kosztować, e, cztery euro. E, tutaj mam dalej słodycze. E, serdecznie polecam takie ciastka owsiane. E, również bio to dwa trzydzieści dziewięć. E, tutaj mam akurat w ciemnej czekoladzie, jeszcze w jasnej czekoladzie. Jeżeli na przykład takie słodycz dla dziecka czasami daję właśnie do szkoły. E, bardzo dobre są te ciastka. Tu polecam również czekoladę. Tu mam akurat, em, z orzechami, to nie jest, em, z dużą zawartością kakao, bo tylko mi się wydaje, tutaj jest pięćdziesiąt dwa procent kakao. E, bardzo dobre czekolady po euro dwadzieścia dziewięć. Są różne rodzaje, em, w zależności od zawartości kakao, albo również bardzo słodkie z różną zawartością, z różnym wypełnieniem. Ja akurat kupuję najczęściej te, albo te, które mają dużo, e, kakao, siedemdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent nawet. Ze słodyczy również polecam takie orzechy w czekoladzie. To na przykład orzech laskowy, jeszcze jest migdał, e, w czekoladzie. To kosztuje euro dziewięćdziesiąt dziewięć za dwieście gram. To jest bardzo dobre. E, kiedyś też próbowałam z Netto, ale te z Aldiego smakują o wiele lepiej. Tu również polecam, e, musli z Aldiego. Również są różne rodzaje. To jest akurat, e, z bananem i z czekoladą. Są, e, takie, no tam jest chyba z pięć czy sześć różnych rodzajów. Bardzo dobry ten musli jest, e, dobrze smakuje. E, także również ta, e, mm, e, ten skład jest całkiem fajny. Również polecam z Aldiego mozzarellę. Tu jest akurat taka większa, e, ona jest dwustugramowa za euro czterdzieści dziewięć, jest mm, bardzo dobra i ona jest nawet ta lepsza niż taka pojedyncza. Nie wiem, jak to możliwe, ale to mi lepiej smakuje. Również polecam, e, bufale, e, z Aldiego. To jest akurat, e, mini bufala, ale akurat ta była tylko dzisiaj w sklepie, ale też już taka jest jedna wielka kulka. To dwa dwadzieścia dziewięć kosztuje bufala. Polecam również z Aldiego mleko migdałowe, a czyli bardziej napój migdałowy, to jest akurat niesłodzony. E, jest również słodzony, jest również mleko owsiane. Ja znaczy kupuję właśnie migdałowe, cena to jest euro trzydzieści pięć. E, polecam również z takich produktów spożywczych, e, jogurty. Tu mam akurat jogurt, e, Taki kremowy, mm, bio, naturalny. Tu mam zawartość trzy przecinek osiem procent tłuszczu, jeszcze jest zawartości jeden przecinek osiem. Obydwa są bardzo dobre, ale ja wolę ten tłuściejszy. I tu mamy euro dziewiętnaście, euro piętnaście, tutaj pojemność jest, yy, pół kilo, yy, pół kilo, no tak, pięćset gram. Bardzo dobry jest ten jogurt, taki kremowy, rzeczywiście taki tłuściejszy do jogurtu, do jogurtu, do musli na przykład. Yy, bardzo dobry. Tu polecam również ser z bio, dwa dziewiętnaście, dwieście gram. Również różne rodzaje kupuję, zależy po prostu co jest na półce. Dzisiaj wzięłam taki właśnie maślany. Bardzo dobry jest ten ser. Tutaj mam również ser kozi, który również polecam z Aldiego. Tu mam akurat z papryką i ziołami, dwa trzydzieści dziewięć, sto dwadzieścia pięć gram. Jeżeli ktoś lubi właśnie sery kozie, bo nie każdy lubi, ale ten jest bardzo dobry. Są tam trzy rodzaje na półce tego sera. Salami ta bio jest również bardzo dobra, ona jest akurat z pieprzem. dwa dwadzieścia dziewięć, tutaj mamy tego mm, sto dwadzieścia pięć gram, ale jest również bardzo dobra. Również polecam z takich artykułów spożywczych pomidory. To są akurat już siekane z bazylią, to kosztuje euro bez centa. Taka standardowa pojemność czterysta gram. Bardzo dobre są to pomidory. Rzeczywiście jest dobra jakość, one mm, dobrze smakują, czy na przykład do, czy jak robię taki sos pomidorowy, czy do pizzy, czy do leczo. Bardzo dobre pomidory, polecam. Również e, kilka rodzajów jest na półce. E, I również polecam z Aldiego szczoteczki do zębów. Tu mam dwa rodzaje. Te takie także sześćdziesiąt pięć eurocentów, czyli takie e, twarde i takie miękkie. Dwa, e, dwie sztuki w opakowaniu. I tu mam takie ekstra e, miękkie, te są akurat po euro czterdzieści dziewięć, również dwie e, szczoteczki. I te są, tu tutaj jak wspomniałam, e, tu są również dwie, dwa, dwie sztuki, z tego jest również e, do sensitive, do wrażliwych, tylko miękka, nie ekstra miękka, no różne rodzaje z, z tych szczoteczek i one się wszystkie dobrze sprawdzają, więc to mogę polecić. Tych produktów Aldim jeszcze jest o wiele więcej do pokazania, ale dzisiaj właśnie chciałam przedstawić te. Następnym razem postaram się taki filmik zrobić z produktów na przykład ze sklepu Lidl czy Netto. Zobaczę właśnie, co tam właśnie, jak będę na zakupach, czy te produkty, które najczęściej kupują, również będą na półkach. Także dzisiaj serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!